Halo, halo, cześć, witam was bardzo serdecznie na moim kanale ProGress 71 z tej strony. Ponad tydzień gadziny kazały na siebie czekać z kolejnym update'em, ale w końcu mam o czym dla was zrobić materiał. <laughs> Dzisiejsza aktualizacja opatrzona numerem 0.1.27.21 wjechała na serwery, a do pobrania jest około 2,4 GB danych. Przed przejściem do szczegółów aktualizacji posłuchajmy, jak deweloperzy ją zapowiadają. W tej aktualizacji kontynuujemy zwiększanie różnorodności misji we wszystkich naszych kompaniach, w tym nowej inwazji dla strony niemieckiej, kontrataku z Reichstagu. Pracowaliśmy również nad oświetleniem i wykluczyliśmy nadmiernie ciemne wersje misji, zwłaszcza na mapie Berlin, oraz dodaliśmy dodatkowe źródła światła. Interfejs walki i nawigacja w trybie Lone Fighter zostały ulepszone, a punkty przejęcia są teraz oznaczone sygnałami dymnymi. Możecie teraz wybrać język narratora w bitwie i cieszyć się wieloma poprawkami i ulepszeniami funkcji, o które nas poprosiliście. Przechodząc do szczegółów, to już spieszę, aby je wam przedstawić. Jedziemy! Ulepszenia misji i lokalizacji w trybie inwazji. Dodano nową misję Moat, czyli Fosa, w kampanii Bitwa o Berlin. Dodano alternatywne ścieżki szturmu w misji Wysokowo Village w kampanii moskiewskiej. Dodano alternatywny punkt Sawmill w misji The Moscow Forestry w bitwie pod Moskwą. Dodano alternatywne ścieżki ataku w misjach Ver-sur-Mer i Renevaux w kampanii Inwazja Normandii. Dodano alternatywne ścieżki szturmu w misjach Königsplatz i Ministry Garden w kampanii Bitwa o Berlin. Wykluczono zbyt mroczne wersje misji dziennych dla The Krull Opera House i Königsplatz w kampanii Bitwa o Berlin. Interfejs i grafika. Dodano podpowiedź dla ciężko rannych żołnierzy, aby otworzyć okno wyboru kolejnego, jeśli nie ustawiono przełączania. Dodano wskazówkę, jak uzupełniać amunicję, jeśli cała już została zużyta. Znaczniki wrogich pojazdów będą teraz poruszać się wraz z nim. Czas do zniknięcia oznaczenia został skrócony do 15 sekund. Naprawiono błąd, gdy żadne dodatkowe elementy wyposażenia nie były wyświetlane na ikonie kraftowania. Zmieniono styl głównych przycisków. Zwiększono kontrast komunikatów na głównym ekranie dla lepszej czytelności. Uzbrojenie. Ulepszenie M1 Carbine działa teraz w taki sam sposób jak inne modele z tej linii. M1A1 Carbine, M2 Carbine, M2A1 Carbine. Usunięto bonus plus 10% Rate of Fire na poziomie drugim. Premia do obrażeń na poziomie trzecim została zmniejszona z 20 do 10%.
Rozgrywka i inne zmiany. Teraz wybrana formacja zostanie zapisana dla każdego oddziału i nie zostanie zresetowana po jej wybiciu lub po zakończeniu misji. Teraz szyba w oknie pęka, jeśli żołnierze przez nią przejdą. Dodano sygnały dymne w trybie Lone Fighters, aby oznaczyć punkty przejęcia. Opcje umożliwiają teraz ustawienia języka narratora zgodnie z narodami, dla których grasz. Gra nie jest w dalszym ciągu spolszczona niestety. Zmieniony został sposób nagradzania członków załogi pojazdu. Dodatkowe punkty asysty są teraz przydzielane załodze. Ilość dodatkowych punktów jest stała i nie zależy od ilości załogi. Zabici członkowie załogi nie otrzymują punktów asysty, a ich część nie jest rozdzielana. Załoga jednoosobowa sama zdobywa dodatkowe punkty. Dodatkowe punkty przyznawane są tylko w trybie oddziałów. I na koniec inne poprawki. Naprawiono błąd, który uniemożliwiał strzelanie żołnierzy obsługujących działa. Naprawiono błędne działanie wyboru punktu odrodzenia, jeśli wybrany punkt stał się nieaktywny z powodu walki w pobliżu. Naprawiono błąd, w którym nie można było wezwać ostrzału artyleryjskiego bez przełączenia się na radiooperatora. Licznik pocisków działa teraz poprawnie w pojazdach. Naprawiono błąd z zawieszonym cyklem przeładowania w pojazdach. Naprawiono błąd z nieprawidłowym renderowaniem działa czołgowego na duże odległości, gdy mogło być wyświetlane obrócone w przeciwną stronę. Naprawiono brakujące animacji i dźwięki broni zbudowanych przez inżyniera. Poprawiono licznik amunicji dla moździerza. Naprawiono błąd z przeskakiwaniem klatek i zawieszeniem się podczas zajmowania strategicznych punktów. Naprawiono błąd, gdy bitwa w trybie szturm nie kończyła się z upływem czasu. Naprawiono punkt odrodzenia pojazdu na początku misji Lebre w trybie inwazja. Naprawiono błędne usuwanie zabitego żołnierza z listy oddziału. Naprawiono wyświetlenie nazw i opisów pojazdów w hangarze i ekranie nagród. Naprawiono wyświetlanie postępów w oknie kampanii. Zmieniono animację przewijania w menu kampanii. Licznik znajomych online działa teraz poprawnie. Naprawiono błędne wyświetlanie wyników wyszukiwania kontaktów po wyczyszczeniu linii wyszukiwania. Naprawiono niektóre błędy lokalizacji. I to tyle. Dużo tych zmian, co? Mimo okresu wakacyjnego, mimo pięknej pogody i praktycznie końcu tej paskudnej pandemii i możliwości w końcu korzystania z życia i wakacji, deweloperzy gry Enlisted nie próżnują i pracują w pocie czoła, aby udoskonalać naszą ulubioną grę. Już jest dobrze, ale jak widać, może być coraz lepiej. Bardzo mnie cieszy, aż chce się grać. Także ponawiam swój apel. Powodzenia życzę deweloperom, a wam udanych wakacji. Dbajcie o siebie i bawcie do bólu, jakby jutro miało nie być. Pozdrawiam i żegnam się z wami. Cześć.